Po zaprzyjaźnieniu z iOS na malutkim ekranie oryginalnego S E zapragnąłem czegoś więcej. Telefonu, którego będę mógł używać na co dzień, a nie tylko jako gadżet ciekawostkę. Jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ja nazywam się Paweł Kuzia, a to jest iPhone siedem plus. Kupiłem mój egzemplarz z zamiarem naprawienia. Uszczerbek na zdrowie odniosło całe zasilanie, czyli bateria, układ ładowania i układ zasilania. Dodatkowo wymiany potrzebował również głośnik do rozmów. Mówię o tym po to, żebyście zdawali sobie sprawę, że z używanym telefonem jest jak z samochodem. Często wymiana podzespołów, które z czasem ulegają degradacji, to coś normalnego i wręcz zalecanego. Co mogę zatem powiedzieć o tym, jak duża siódemka sprawuje się w użyciu codziennym? Po pierwsze, jest wciąż wspierana i na mojej sztuce iOS czternaście działa zupełnie elegancko. Sam interfejs jest oczywiście odrobinę mniej płynny niż na nowszych telefonach i aplikacje uruchamiają się trochę wolniej niż chociażby na moim ulubionym OnePlusie sześć, ale jak na czteroletni telefon jest naprawdę nieźle. Ale żeby nie było tak kolorowo, pozytywne odczucia biorące się z kontaktu z iOS czternaście kropka cztery nie zmazują tego, jak działała wersja czternaście kropka trzy. Skazanie użytkownika na kilka tygodni klatkujących animacji i rozłączającego się Wi-Fi to kara raczej niewspółmierna do czynu, jakim jest zakup iPhone'a. Ale jak to szło? A, Apple jest odpowiedzialny jednocześnie za software i hardware i ma dużo mniej modeli telefonów, więc wszystkie są odpowiednio zoptymalizowane i dlatego chodzą lepiej niż telefony z Androidem. Ale po co tak negatywnie od razu? Przyjrzyjmy się iOS czternaście z otwartym sercem. Działam sobie na nim od bety i zapewne gdyby nie ta wersja, to nie byłbym aż tak pozytywnie nastawiony do iPhone'ów. To, co ta aktualizacja dodała, to przede wszystkim widżety. Ograniczone to ograniczone, ale jednak, oraz możliwość usunięcia niepotrzebnych stron na ekranie domowym. Dziękuję, bardzo dziękuję. Po dziurki w nosie miałem już robienia specjalnego pulpitu na nieużywane nigdy aplikacje albo folderu nazwanego niepotrzebny syf gdzieś tam na ostatnim ekranie. Teraz, tak samo jak na Androidzie, mogę ustawić sobie jeden ekran, gdzie trzymam wszystko, co potrzebne, a reszta jest w bibliotece aplikacji. Bibliotece, która jest takim trochę upośledzonym połączeniem szuflady z apkami z Androida i folderów tematycznych, których oczywiście nie możemy dostosować sami. Apple jak zwykle wie lepiej niż użytkownicy telefonów i miałbym to w nosie, gdyby nie takie kwiatki jak na przykład osobna kategoria na gry i osobna na arcade, czyli gry z Apple Arcade. Przykro również wygląda samotne Glovo w kategorii inne, gdy zaraz obok niej są zakupy i jedzenie. Dodatkowy plus tej wersji iOS to możliwość zmiany domyślnego klienta mailowego i przeglądarki internetowej. Brawo! trzynaście lat to zajęło, ale mamy to. Wreszcie wyszukiwania nie otwierają się w Safari. Jako użytkownik Androida zganić muszę za to możliwość instalacji klawiatury innej niż domyślna.
No, może nie samej instalacji, co działania. Sprawdzałem i SwiftKey, i Gboard, czyli bardzo popularne klawiatury na Androidzie, bo obie są też na iOS, i okazuje się, że Apple daje możliwość zmiany tej klawiatury, ale robi wszystko, byśmy nie chcieli używać innej niż ta wbudowana. Po pierwsze, do wpisywania haseł uruchamia się zawsze ta domyślna, co jeszcze można jakoś wytłumaczyć bezpieczeństwem. Ale po drugie, regularnie klawiatury innych firm są bezwzględnie ubijane w tle i jako pierwsza uruchamia się polska klawiatura Apple. A polska klawiatura Apple jest dodatkowo gorsza niż angielska klawiatura Apple. Wiedzieliście, że już dawno temu dla innych języków wprowadzono predykcję wpisywanego tekstu i pisanie przeciągnięciem rodem właśnie ze SwiftKeya i Gboarda? Mogliście nie wiedzieć, bo w wersji polskiej cały czas mamy korektę z zaledwie jedną propozycją, zamiast trzech, co spowalnia wprowadzanie tekstu, a przecinek i kropka, czyli najczęściej używane znaki interpunkcyjne, są schowane na dodatkowej warstwie przycisków. Apple bardzo nie chce najwyraźniej, bym pisał zgodnie z zasadami polskiej interpunkcji. Co mi urwało głowę, to system wibracji w tym telefonie. Wiem, że na tę imprezę spóźniłem się cztery lata, ale ten udawany przycisk główny, który wcale się nie klika, tylko symuluje to wibracjami, to jakaś magia. Apple bardzo dobrze umie w feedback. Dźwięki i wibracje w reakcji na naciśnięcie konkretnych elementów interfejsu to cudo i chcę tego więcej na Androidzie. Duża zasługa jest na pewno w znacznie lepszym niż się spodziewałem w telefonie nagłośnieniu. Serio, pierwszy raz słyszę jakiekolwiek niskie tony wydobywające się z telefonu. Nie wiem, czy to świadczy dobrze o iPhone'ach, czy źle o moich dotychczasowych telefonach z Androidem, ale obawiam się, że bardziej to drugie. Pozytywnie zaskoczył mnie też ekran. Jak na I P S jest naprawdę dobrze i bez bezpośredniego porównania z O L E D-em mógłbym się czasem pomylić. Oczywiście wszystko zdradzą czernie, tym łatwiej to widać, im ciemniej jest wokół, ale w codziennym użyciu wszystko się zgadza. Oglądanie YouTube'a i Netflixa w podróży czy do obiadu jest naprawdę przyjemne. trzy D Touch jest ciekawym bajerem, ale mój najczęstszy kontakt z nim to wyskakujące menu po zbyt mocnym stuknięciu w ikonę aplikacji na pulpicie. Proporcje szesnaście na dziewięć wydają się już przestarzałe, a ramki na górze i na dole, nazywane często pasami startowymi, są bardzo widoczne. Ale zdecydowanie wolę je niż wycięcia czy dziury na aparat. A jak z baterią? Moja jest świeża i bez problemu wytrzymuje mi cały dzień wymieniania wiadomości, przeglądania social mediów, słuchania podcastów i oglądania filmów na YouTube. Nie ufam jej na tyle, by wychodzić z domu bez powerbanka, ale nie przydał mi się jeszcze nigdy. A ja ogólnie nie ufam bateriom. To wyniki zdecydowanie lepsze niż wcześniej recenzowany przeze mnie iPhone S E. Do tego na tym telefonie faktycznie można już coś zrobić, by tę baterię rozładować. Aparat jest z dwa tysiące szesnastego roku. Ma dwa obiektywy, co dzisiaj nie robi wrażenia, zwłaszcza że ten drugi, dodatkowy teleobiektyw działa mm, jak to u Apple. Po kliknięciu na przycisk odpowiedzialny za zoom mogą stać się dwie rzeczy. Aplikacja przełączy się na faktyczny obiektyw do zbliżeń, albo zrobi cyfrowy zoom za pomocą obiektywu głównego.
Zależy to od warunków oświetleniowych, ale działa dość kapryśnie. Drugie jego zastosowanie to tryb portretowy, który z powodzeniem działa na innych telefonach z jednym obiektywem. Po co w takim razie jest drugi obiektyw? Dużo przydatniejszy byłby obiektyw szerokokątny w parze ze standardowym, tak jak ma to miejsce na przykład w iPhone'ie dwanaście. Jeżeli chodzi o design, to jest to wszystkim dobrze znana bryła, która z drobnymi zmianami trwa od iPhone'a sześć do zeszłorocznego S E. Właśnie dlatego, by jakoś wyróżnić swój egzemplarz z tego morza takich samych urządzeń, stosuję winylowe skórki. Dbrand to może być wasza reklama. Póki co zamawiam je po trzy ziko z AliExpress. Samo urządzenie pewnie leży w dłoni i sprawia wrażenie solidnego, zdolnego do przeżycia w moich niezdarnych rękach bez futerałów. Nie lada zagwozdkę sprawia mi ten iPhone. Z jednej strony używa mi się go przyjemnie, powierzone zadania wykonuje na wystarczającym dla mnie poziomie, a z drugiej czuć już, że jedzie na oparach. Nie zapomnę mu też tego, że to właśnie przez niego producenci telefonów z Androidem zaczęli odchodzić od umieszczania dedykowanego gniazda słuchawkowego. Ale to już taka tradycja. Apple robi coś głupiego, wszyscy się śmieją, a potem jak bezmyślne małpy naśladują. Czy polecam? W przeciwieństwie do recenzowanego w roku ubiegłym S E, nie czuję ogromnej potrzeby powrotu do ukochanego OnePlusa sześć, więc chyba polubiliśmy się. Wsparcie prawdopodobnie skończy się na iOS piętnaście, więc myślę, że to ostatni dzwonek. Telefony z Androidem w podobnym przedziale cenowym wydajnościowo stoją już wyżej, miewają ekrany O L E D, większe baterie i gniazda słuchawkowe, a moje serduszko jest bardziej androidowe niż iOS-owe. Ale jeżeli jesteście androidziarzami, którzy by chcieli spróbować zakazanego owocu, nie rujnując przy tym budżetu, albo po prostu chcecie iPhone'a i macie tysiąc złotych na telefon, polecam. Jak bardzo bym nie chciał nienawidzić tego telefonu, to na koniec dnia jestem z niego zadowolony. A czy ktoś z Was używa jeszcze kilkuletniego iPhone'a, albo może ma Androida z tego samego okresu? Dajcie znać, jak waszym zdaniem sprawują się po takim czasie od premiery. Sprawdźcie też, co sądzę o OnePlusie sześć i iPhone'ie S E. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.